Mateusz, gratulujemy wygranej. Ciężki, trzyrundowy bój. Zakończony zwycięsko i to jest chyba najważniejsze w tym. Rywal, tak jak sobie oglądałem gdzieś to na telewizorku, gdzieś tu na zapleczu czy na hali, no bardzo niewygodny. Bił te fronty, bił te ciosy w dziwnych, różnych płaszczyznach, ciężki do trafienia, chwilami taki nieskoordynowany. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Ja jestem się zadowolony, zawalczył tak, jak sobie tego myślałem. Chociaż jakiś tam błąd popełniłem, że go chciałem skończyć w pierwszej rundzie.
Tak jak w szatni widziałem fajne obrazki, gdzieś był telefon od córki, gdzieś, od syna, aha, dobra, przepraszam. Połączenie z dzieckiem, więc to bardzo fajny obrazek, gdzieś od razu, tak jak tu partnerka mówiła, no tata jest po prostu zmęczony, no tata miał ciężką przeprawę w klat. Żona, dobrze, ale wolałem powiedzieć partnerka, żeśmy ewentualnie podprowadził. Fajny obrazek na pewno. Dzieciak na pewno się w domu bardzo stresował.
Życzył mi przegranej.
Co?
Życzył mi przegranej.
Dlaczego?
Żebym go wygilgotał. <laughs> Takie mamy sobie tam dogryzania i <laughs> zawsze mówi coś w przekór mnie.
Okej.
Kiedy mówię mu, życzę ci powodzenia, to mówi, żebyś przegrał. No i ja wtedy go gilgotam, a już w końcu powie, no dobra, to wygrasz. <laughs>
Kolejny fajny obrazek to... <laughs> Fajna anegdotka. Fajny obrazek to rozmowa z czołowymi zawodnikami w Polsce, w swoich kategoriach, zawodnikami z KSW, a więc Sebek Przybysz i Bartek Leśko. Na pewno cenne wskazówki, cenne porady i fajna sprawa dzielić z takimi klasowymi zawodnikami szatnia.
Tak. Zbieram, zbieram, zbieram to doświadczenie, dlatego trenuję i dojeżdżam do klubu w Gdyni. Nie trenuję osobiście w Lęborku, bo tam w Gdyni po prostu mam lepszych tych sparring partnerów i zawodników, którzy są już doświadczeni w zawodowym MMA.
No, Sebek, nie wiem, czy możemy. Najwyżej powiesz, że nie chcesz o tym, nie chcesz kontynuować tego tematu. Sebek wspominał o pewnej dacie, pewnym miejscu i powiedział ci wprost, stary, idź w to. Co ty o tym sądzisz?
No marzenie mam dostać się do KSW. Tak jak widzieliście w tej walce, no może mi zabraknąć techniki, może mi zabraknąć kondycji, ale nigdy charakteru. Nie przegrałbym tej walki, nie? Już od razu mówię, bo taki mam charakter, taki się urodziłem i w zawodowym MMA żadnej walki nie przegrałem, bo się poddałem. Nie, tutaj <laughs> jestem wojownikiem i jestem z tego bardzo dumny.
No powiem ci tak, tych wywiadów już w życiu zrobiłem pewnie z kilka setek. Jak wczoraj sobie z tobą rozmawiałem, też wiedziałem i że mogę ci zaufać, że ten pojedynek wygrasz, bo składałeś ważną deklarację i walczyłeś nie dla siebie, nie dla wygranej, ale przede wszystkim dla Laury.
Tak, tak. Dobra, wygraliśmy to. Teraz walka o powrót do twojego zdrowia. A ja w tym cię będę wspierał. Ile będę miał siły, bo jestem bardzo dobrym człowiekiem, a w dzisiejszych czasach brakuje tej dobroci. Ludzie są zawistni. Nie są z natury dobrzy, widzą tylko gdzieś jakieś uchybienia. A ja jestem tym dobrym człowiekiem. Naprawdę z wiekiem zaczęło mnie mniej rzeczy gdzieś tam martwić. Bóg jest bardzo blisko mnie, gdzieś to spogląda to moją dobroć, a to wraca, wraca, tak jak dzisiaj wróciło, kiedy wygrałem tę walkę.
Tak jak sobie rozmawialiśmy przy twoim tejpowaniu, pozytywnie byłeś zaskoczony też na pewno tym, że wrzucałem gdzieś ten wywiad na swojego Facebooka, gdzieś te udostępnienia, komentarze poszły i odzew pozytywny jest wobec twojej akcji.
Tak, tak, tak. Widziałem parę wiadomości, chociaż ja i tak się gdzieś tam odcinam od tych Facebooków, Instagramów, mediów społecznościowych i telefonów, odbierania telefonów, wiadomości nie czytam, nie odczytuję. Skupiam się już potem na robocie tego ostatniego dnia. Ale już gdzieś tam zobaczyłem, gdzieś zerknąłem i było, że już podarują te 1,5% podatku.
No słuchaj, no to cel jest osiągnięty. Czy ty chciałbyś komuś podziękować jeszcze, kogoś pozdrowić z tego miejsca?
Tak, tak. Dziękuję mojej rodzinie, która bardzo zawsze we mnie wierzy i mnie wspiera, oraz żołnierzom 1. Batalionu Zmechanizowanego oraz moim przełożonym. Bez nich nie wiem, czy bym był w tym miejscu, w którym jestem, bo ciężko jest w Polsce wyżyć z zawodowego MMA. Nie są to takie pieniążki, z których mógłbym się utrzymać, a łącząc pracę z moją pasją, jakim jest MMA, mogę to osiągnąć.
I tego ci życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za wywiad.